Cześć, witaj w drugim odcinku z serii, w której przedstawiam Ci gotowy plan treningowy przygotowujący do przebiegnięcia maratonu poniżej trzech godzin i czterdziestu pięciu minut. Z poprzedniego filmu z tej serii dowiedziałeś się, z jakich intensywności treningowych korzystam, jakie rodzaje jednostek treningowych stosuję oraz jak układam cały plan z podziałem na wszystkie fazy treningowe, a także przedstawiłem Ci już plan dla pierwszego okresu, dla okresu wprowadzenia, czyli pierwsze cztery tygodnie tego planu treningowego, natomiast dzisiaj poznasz plan dla okresu ogólnego, czyli następne dwanaście tygodni tego planu. A więc przechodzimy do pierwszego tygodnia okresu ogólnego, czyli jednocześnie piątego tygodnia całego planu treningowego. Mamy zaplanowane cztery jednostki treningowe i przez cały okres ogólny będziemy realizowali cztery jednostki treningowe tygodniowo, a w okresie specjalistycznym również przez większość czasu pozostajemy przy czterech jednostkach treningowych. Dopiero na ostatnie dwa tygodnie przy zejściu z obciążeń ta liczba jednostek treningowych ulegnie zmniejszeniu. A więc piąty tydzień we wtorek zaczynamy od piętnastu minut wybiegania w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr, następnie rozgrzewka i po rozgrzewce wykonujemy dwudziestominutowy bieg ciągły w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr. Po biegu ciągłym jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W czwartek wybieganie z rytmami zaczynamy od czterdziestu minut wybiegania w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr, później rozgrzewka i po rozgrzewce dziesięć rytmów dwudziestosekundowych w tempie między trzy pięćdziesiąt a cztery zero na kilometr na przerwie czterdziestosekundowej. Przy tych rytmach nie musimy się tempa trzymać co do sekundy, one mają być biegane przede wszystkim na samopoczucie, więc to tempo może się różnić w zależności od dnia, w zależności od tego, jak się czujemy. One powinny być biegane mocno, dynamicznie, natomiast z pewnym luzem i pewnym zapasem. W sobotę mamy zaplanowaną dwudziestoczterominutową zabawę biegową na odcinkach jednominutowych. Wykonujemy dwanaście takich odcinków w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr, na przerwie jednominutowej w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. I to jest bardzo ważne, żeby podczas tej przerwy cały czas utrzymywać to tempo, nie przechodzić do marszu, nie zwalniać, nie zatrzymywać się, tylko cały czas aktywnie biegniemy. Przed zabawą biegową piętnaście minut wybiegania oraz rozgrze-, rozgrzewka, a po zabawie biegowej dziesięć minut spokojnego truchtu. W niedzielę dłuższe wybieganie sześćdziesięciopięciominutowe w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr i co tydzień będziemy te niedzielne, długie wybiegania stopniowo o pięć minut wydłużali. Szósty tydzień we wtorek zaczynamy od zabawy biegowej, natomiast na dłuższych odcinkach niż w zeszłym tygodniu, ale na niższej intensywności. Zabawa biegowa łącznie będzie trwała dwadzieścia pięć minut. Trening oczywiście poprzedzony wybieganiem oraz rozgrzewką i potem zadanie główne pięć odcinków czterominutowych w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. Po zabawie biegowej jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W czwartek czterdziestominutowe wybieganie z rytmami identyczne jak w zeszłym tygodniu i ono co tydzień będzie się powtarzało. W sobotę natomiast zadaniem głównym jest zrealizowanie czterech odcinków czterominutowych w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I w niedzielę dłuższe wybieganie, tak jak mówiłem, wydłużamy wybieganie o pięć minut i wykonujemy wybieganie trwające siedemdziesiąt minut. Przechodzimy do siódmego tygodnia. Tak jak w każdym tygodniu mamy cztery jednostki treningowe. We wtorek trochę mocniejszy akcent. Zadaniem głównym jest zrealizowanie trzech odcinków ośmiominutowych w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr na przerwie trzyminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. W czwartek wybieganie z rytmami, tak jak co tydzień. I w sobotę zabawa biegowa na odcinkach dwuminutowych. Realizujemy osiem takich odcinków w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. W niedzielę dłuższe wybieganie trwające już godzinę i piętnaście minut w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. Ósmy tydzień to kolejna zabawa biegowa, natomiast zwiększamy sobie czas trwania tych zabaw biegowych. Te treningi z tygodnia na tydzień będą miały coraz większą objętość. Tutaj realizujemy już trzydziestominutową zabawę biegową. Wykonujemy sześć odcinków czterominutowych w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. W czwartek wybieganie z rytmami, tak jak co tydzień. I w sobotę kolejny akcent. Zadaniem głównym jest wykonanie pięciu odcinków czterominutowych w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub bardzo spokojnym truchcie. Oczywiście zadanie główne poprzedzamy wybieganiem oraz rozgrzewką, a trening kończymy dziesięciominutowym spokojnym biegiem w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr albo ewentualnie nawet trochę wolniej. I w niedzielę dłuższe wybieganie już osiemdziesięciominutowe. Dziewiąty tydzień to we wtorek kolejna zabawa biegowa, w zeszłym tygodniu trzydziestominutowa, w tym tygodniu trzydziestopięciominutowa. W zeszłym tygodniu było to sześć odcinków czterominutowych na przerwie jednominutowej, w tym odci-, w tym tygodniu siedem odcinków, czyli zwiększamy liczbę o jeden. cztery od-, siedem odcinków czterominutowych oczywiście na przerwie jednominutowej. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę wprowadzamy nowy element pracy nad V O dwa max i w następnych tygodniach tego okresu ogólnego będą pojawiały się te treningi mające na celu rozwój naszego maksymalnego pułapu tlenowego. Trening zaczynamy od piętnastu minut wybiegania, następnie rozgrzewka i po rozgrzewce na początku wykonujemy dwunastominutowy bieg ciągły w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr. Po biegu ciągłym mamy pięciominutową przerwę w marszu lub w truchcie i potem przechodzimy właśnie do wykonania czterech odcinków dwuminutowych na tej intensywności V O dwa max Tempo mniej więcej między cztery trzydzieści pięć a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu. I w niedzielę długie wybieganie trwające godzinę i dwadzieścia pięć minut w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. Dziesiąty tydzień, we wtorek zaczynamy sobie od biegu ciągłego zmiennego. Oczywiście trening rozpoczynamy piętnastominutowym wybieganiem oraz rozgrzewką i następnie zadaniem głównym jest wykonanie dwudziestoczterominutowego biegu ciągłego zmiennego. Zaczynamy od trzech minut w tempie między pięć zero a pięć zero pięć, potem trzy minuty w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści, potem znowu trzy minuty w tempie między pięć zero a pięć zero pięć i cały czas tak na zmianę przez dwadzieścia cztery minuty. Po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny trening nastawiony na poprawę naszego V O dwa max. Zadaniem głównym jest wykonanie siedmiu odcinków dwuminutowych w tempie między cztery trzydzieści pięć a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. I w niedzielę wybieganie trwające półtorej godziny. Kolejny jedenasty tydzień. Zaczynamy trzydziestominutową zabawą biegową. Wykonujemy dziesięć odcinków dwuminutowych w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. W czwartek realizujemy czterdziestominutowe wybieganie oraz dziesięć rytmów, tak jak co tydzień. I w sobotę kolejny akcent. Zadaniem głównym jest wykonanie na początku dwunastominutowego biegu ciągłego w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr, później przerwa pięciominutowa i po tej przerwie jeszcze cztery odcinki dwuminutowe w tempie między cztery trzydzieści pięć a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. Trening prawie identyczny jak dwa tygodnie temu, z tym, że ten bieg ciągły biegniemy na trochę wyższej intensywności. W niedzielę wybieganie trwające dziewięćdziesiąt pięć minut w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. To wybieganie ma być spokojne. Dwunasty tydzień zaczynamy kolejnym akcentem. Trening rozpocz-, rozpoczynamy od piętnastu minut wybiegania oraz rozgrzewki i potem wykonujemy cztery odcinki czterominutowe w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej i po tych czterech odcinkach przechodzimy do dziesięciominutowego odcinka w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny trening nastawiony na poprawę maksymalnego pułapu tlenowego. Tutaj już zwiększamy czas trwania odcinków do trzech minut. Ten trening już będzie zdecydowanie trudniejszy niż te w poprzednich tygodniach.
Realizujemy pięć takich odcinków trzyminutowych w tempie między cztery trzydzieści pięć a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie trzyminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I w niedzielę długie wybieganie trwające godzinę i czterdzieści minut. Kolejny trzynasty tydzień. We wtorek zaczynamy od treningu, gdzie zadaniem głównym jest zrealizowanie trzech odcinków dwunastominutowych w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr na przerwie trzyminutowej w marszu lub bardzo spokojnym truchcie. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny akcent. Zaczynamy od piętnastu minut wybiegania oraz rozgrzewki i następnie przechodzimy do zadania głównego, gdzie na początku wykonujemy piętnastominutowy bieg ciągły w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr. Po biegu ciągłym mamy przerwę pięciominutową i potem przechodzimy do zrealizowania jeszcze pięciu odcinków dwuminutowych na intensywności V O dwa max z przerwą między odcinkami dwuminutową. Po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu, a w niedzielę kolejne długie wybieganie, dokładamy kolejne pięć minut i wykonujemy wybieganie trwające już godzinę i czterdzieści pięć minut. Kolejny czternasty już tydzień zaczynamy. We wtorek od piętnastu minut wybiegania oraz rozgrzewki i potem przechodzimy do zadania głównego, gdzie realizujemy trzydziestominutowy bieg ciągły zmienny. Zaczynamy od trzech minut w tempie między pięć zero a pięć zero pięć, potem trzy minuty w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści, potem znowu trzy minuty w tempie między pięć zero a pięć zero pięć i cały czas tak na zmianę przez trzydzieści minut. Po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W czwartek wybieganie z rytmami, a w sobotę kolejny trening nastawiony na poprawę V O dwa max. Tu już mamy odcinki czterominutowe. Realizujemy cztery takie odcinki w tempie między cztery trzydzieści pięć a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie czterominutowej w marszu lub bardzo spokojnym truchcie. I w niedzielę długie wybieganie trwające już godzinę i pięćdziesiąt minut w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. I przechodzimy do przedostatniego tygodnia dla okresu ogólnego. We wtorek zadaniem głównym jest zrealizowanie pięciu odcinków pięciominutowych w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejna mocna jednostka treningowa. Zadaniem głównym jest zrealizowanie na początku piętnastominutowego biegu ciągłego w tempie między pięć zero a pięć zero pięć na kilometr. Potem mamy przerwę pięciominutową i po tej przerwie wykonujemy jeszcze pięć odcinków dwuminutowych w tempie między cztery trzydzieści pięć a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. W niedzielę długie wybieganie trwające godzinę i pięćdziesiąt pięć minut. I przechodzimy do ostatniego tygodnia dla okresu ogólnego. We wtorek zadaniem głównym jest zrealizowanie sześciu odcinków pięciominutowych na przerwie dwuminutowej. Pierwszy odcinek biegniemy w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści na kilometr, drugi w tempie między pięć zero a pięć zero pięć, trzeci znowu w tempie między pięć dwadzieścia pięć a pięć trzydzieści i cały czas tak na zmianę te sześć odcinków. W czwartek wybieganie z rytmami identyczne jak co tydzień I w sobotę kolejna jednostka V O dwa max. Realizujemy w zadaniu głównym sześć odcinków trzyminutowych w tempie między cztery trzydzieści pięć a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie trzyminutowej. I w niedzielę długie wybieganie trwające dwie godziny, jeszcze w spokojnym tempie, czyli w tempie między sześć piętnaście a sześć trzydzieści pięć na kilometr. W okresie specjalistycznym zaczynamy, zaczniemy w tych długich wybieganiach dodawać trochę wyższej intensywności. Będziemy dochodzili również do tempa maratońskiego, ale to dopiero w następnym odcinku. A w tym filmie to już by było na tyle. W następnym odcinku z tej serii poznasz pozostałe osiem tygodni tego planu treningowego. Dziękuję bardzo za oglądanie.